Cześć wszystkim, którzy oglądają Przemyślenia Biznesmena. Dzisiaj mamy spontaniczny odcinek, ponieważ zawitał do mnie mój przyjaciel serdeczny Orzech, który... Siema Orzech, który wpadł do mnie z tematem, że chce otworzyć firmę z ociepleniami, ponieważ gdzieś tam pracuje dla kogoś, no ale chciałby na tym lepiej zarabiać.
Siema.
Wiadomo, Orzech podchodzi pod temat bardzo, bardzo długo. No i wiecie dobrze, że w jednym z pierwszych filmów powiedziałem, że jeśli ktoś by chciał pomóc w rozwoju firmy lub realizacji jakiegoś takiego pomysłu, to pro bono na razie pomogę. No i przychodzi mi Orzech, żeby to zrobić, dlatego pierwszy film, który już tu nakręcamy, będę chciał, żeby był wprowadzeniem do czegoś takiego, jak rozmowa, jak przygotować firmę i co jest ważne. Ponieważ zanim zaczęliśmy nagrywać 5 minut z Orzeszkiem, rozmawialiśmy nad jego podejściem, jakby on chciał to zrobić, jakby on to widział. No ja się powstrzymałem przed komentarzem, bo uważam, że fajnie by było też nakręcić komentarz. Więc zadam jeszcze raz pytanie Orzechowi, pozwolicie. Orzech, jak Ty widzisz na początku rozwój swojego pomysłu biznesowego z ocieplaniem budynków?
No jak widzę, no cześć Wam w ogóle przede wszystkim.
Cześć.
Słuchaj, no robię już ileś lat w tych dociepleniach, elewacjach. Myślę, że już czas przejść na swoje po prostu. No a żeby zacząć dostać pierwsze zlecenie, tak przynajmniej mi się wydaje, no to muszę trochę wejść w reklamę, nie? Zrobić sobie ulotki jakieś, tak?
Okej.
Jeżdżę po tych wsiach, widzę, że ludzie się budują, domy stawiają, gdzie widzę dom, powiedzmy, niedocieplony, zostawić ulotkę. Tak sobie myślałem, żeby tak to zacząć, nie?
Tak. I generalnie to jest jak najbardziej dobry pomysł, tak? Wiecie, jak to jest. Tylko że to, co chciałem dodać, że jeśli mamy tutaj być profesjonalni i od razu tworzyć struktury, które faktycznie działają na przyszłość, to taki pomysł powinien być, że tak powiem, dopracowany w każdym szczególe. I ważne, że tak powiem, zakiełkował. Jak ja bym to zrobił? Po pierwsze, jeśli chcesz mieć pracę na marzec, tak jak tutaj rozmawiałeś, na marzec, na kwiecień, to...
O sezonie, nie? No sezon dociepleń, jednak zima troszkę odpada, temperatury, chociaż zimy w Polsce różne, ale no myślę sobie, żeby w zimę te ulotki zacząć ulotkami, tak? No bo ktoś też od razu, no ulot...
Ale ulotki polega na tym, że szukasz klienta.
Tak.
No i wyobraź sobie, że musisz być przygotowany na swój sukces, że ktoś dzwoni i chce pracę. Jeśli mówiłeś, że robisz też inne usługi jak wylewki czy coś, musisz zastanowić się nad tym, że jeśli chcesz to robić, to powinieneś otworzyć firmę i mieć dochody w czasie sezonu i niesezonu. Jeśli teraz byś zaczął rozdawać ulotki, to jest to jak najbardziej sens, tylko że musisz wiedzieć, co zrobić z wynikiem tego, że ktoś dzwoni. A wynik tego, że ktoś dzwoni, to musisz zapisać w kalendarzu, umówić się, mieć swój cennik, więc żeby teraz zacząć twoją firmę, oczywiście masz bardzo dobry pomysł, tylko musisz zdać sobie sprawę, że bardzo łatwo jest przyjąć tyle klientów, których nie można aż obsłużyć i ja jestem świetnym tego dowodem w postaci rolet, gdzie nagle zwala się 30 zleceń naraz i nie jesteś na to przygotowany, więc Przez te miesiące, moim zdaniem do marca, powinieneś jak najbardziej przygotowywać się z ulotkami, ale najważniejsze jest mieć swój kalendarz, mordeczko moja kochana, w której to już wpisujesz na marzec, czyli nie myślisz o tym, że sama zabawa z ulotkami to jest celem, od razu idziesz krok dalej, masz te umówione i ty musisz teraz założyć kalendarz, który będziesz przyjmował od tego do tego i to jest twoją super cenną wartością.
Znaczy, jeżeli by było tak, jak mówisz, że jak już bym miał te ulotki i ktoś by do mnie zadzwonił, no to jak najbardziej ten termin, czy tam coś umawiać, spoko.
Dobrze, tylko zwrot.
Tylko że ja na przykład liczę na to, że z tych, nie wiem, 1000 ulotek albo 500, które gdzieś rozwiozę, odezwą się do mnie dwie osoby z domami. I to już dla mnie będzie sukces.
Dobrze.
Nie? To już byłby sukces.
Taka praca, no byłby sukces i no dobrze, tak mówię, postaram się pomóc rozwinąć firmę naprawdę, kurwa, na całokształt i rozdawanie ulotek to było modne ileś lat temu i oczywiście jest fajną formą reklamy dodatkową, ale gdybym, że tak powiem, widzowie od razu, jaki mam pomysł tutaj na pomoc Orzechowi, zabrał go na giełdę, pomógł mu przygotować stoisko, gdzie by wstawił swoje zdjęcia z wykonaniami prac, jakie robi i tam rozdawał wizytówkę, jednocześnie otworzył ten magiczny kalendarz, o którym opowiadam.
No internet też coś.
Moim zdaniem zamiast tych 500 wizytówek i ileś tam czasu pracy, poświęcenie iluś czasu na giełdzie, rynku, nawet lokalnym, gdzie chcesz sprzedawać, jest dużo lepszym i skuteczniejszym wyjściem, bo klienci chcą z Tobą porozmawiać, posłuchać o Twojej wiedzy. Jesteś fachowcem, który jednocześnie sprzedaje swoje usługi i będziesz miał dużo pracy, jeśli tylko z kimś porozmawiasz. Więc rozdawanie ulotek zmiesza się z całą grupą ludzi, którzy chcą robić ulotki.
To na pewno. To tak jak z CV, jak szukałem pracy, roznosiłem CV, było wisi przez internet, ale zawsze spisywałem adres, bo wiedziałem, że jak pojadę osobiście i porozmawiam z gościem, to ja tą pracę będę miał. A przez internet to się może do mnie ktoś odezwie.
Dokładnie, więc zakładanie, że może dwóch klientów niepewnych i w ogóle jest troszkę złym założeniem. Moim zdaniem spróbuję przygotować tutaj z Orzeszkiem coś w stylu stoiska, gdzie poproszę jego o zdjęcia jego wykonań, przygotuję z nim, jak założyć spółkę z o.o., żeby optymalizować podatkowo, żeby wcale nie płacić dużo podatków, jak to ludziom się wydaje, nie płacić ZUS-u i nie płacić różnych rzeczy, ale jednocześnie być przygotowanym na sukces. To znaczy, że jeśli klientów będzie tak dużo, że Orzech nie będzie mógł ich obsłużyć, a jest świetnym fachowcem w wykończeniach, będzie zarządzał pracownikami, więc pamiętajcie, wiele firm wielkich, nieprzygotowanych na sukces nie skorzystało z tej windy, która jechała w daną stronę i nie zrobiła tego. A teraz sezon na docieplenia jest niesamowity, więc kiedy jest już ktoś, kto ma pomysł swój biznesowy, trzeba go tylko dobrze zrobić. Jak mówiłem na początkowych moich filmach, ktoś się uczy być pianistą, a później nie umie sprzedać tej wartości i występuje w byle restauracjach. Trzeba umieć sprzedawać swoje umiejętności. Jedną z takich umiejętności mojego przyjaciela Orzecha są docieplenia i teraz oglądajcie nasz kanał, bo rozumiem, że jeszcze nie tłumaczyłem Orzechowi, co robię na moim kanale, ale prowadzę sobie 100 dni wyzwania biznesowego, w którym to przez te 100 dni chcę się przygotować na następny rok, żeby na następnym roku być tak zwanym kotem biznesu.
No jeszcze nie.
Sobie zrobiłem coś takiego, o tym nawijam, więc mam nadzieję, że przyjmiesz moje 100 dni wyzwania, które będzie tak, że mam nadzieję na kolejnych odcinkach, że ja Ci zadam kolejne pytania, jak Ci idzie po jakimś etapie.
Aha.
Przygotowanie różnych materiałów reklamowych, zbieranie kalendarza zleceń, optymalizacja kosztów, czyli tutaj rozmawialiśmy o kwestii wynajęcia rusztowań czy jakichś samochodów, więc to, co my przygotujemy, to przygotujemy się na sukces, na jeszcze większy boom, na ocieplenia w przyszłym roku i zrobimy to profesjonalnie.
Na przykład materiałów.
I oglądajcie nas odcinek, bo jeśli to się uda, osoba, która wiele, wiele lat pracuje w tym i zarabia marne pieniądze, bo wiecie, jak to jest pracować u kogoś, otworzy swój biznes. Jeśli Orzechowi się uda, znaczy, że Wam też się uda. Będę teraz nad tym pracował, więc trzymajcie mnie za słowo. Orzech, pozwala rzucić ten odcinek dzisiaj na neta?
No stary, pozwalam, bo uważam, że no jest, no kurwa, no ja to wierzę, chcę i chętnie spróbuję, a wiem, znam ciebie, więc chętnie skorzystam z twoich rad.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Tak ci powiem, no to...
Orzech zna mnie całe moje życie i wie dobrze, że ja już otworzyłem biznes na 18 rok życia. To jest mój brat cioteczny, więc tak, zna mnie całe życie. I uwierzcie, że jak mało kto wie, jak trzeba być upartym przy robieniu biznesu, kiedy się zaczyna, bo ja pamiętam, że jak ja zaczynałem z roletami, to już Orzech ze mną tam jeździł na jakieś pierwsze montaże, no ale wiadomo, jak to jest, rodzina, problemy, każdy idzie w swoją stronę, to był mój biznes. Cieszę się, że przyszedł taki moment, że to Orzech w końcu mówi tak, mam swój pomysł, tylko Kuba, co z tym zrobić? Ja wiem co, zapraszajcie, oglądajcie. Pozdrawiam.
No ej.
Cześć.